No dobra, jedziemy. Po pierwsze pozdrawiam bardzo serdecznie w Adwencie już, który zaczęliśmy. No i dzisiaj sobie mam dzień wolny, bo jak niektórzy z Was wiedzą, poniedziałek to jest taka moja niedziela. W niedzielę jako księża jesteśmy cały dzień w parafii, pracujemy, no łącznie z 20 akademicką, no to tam jesteś w kościele gdzieś tam od 7 do 22 prawie, no więc po dzień wolny wtedy bardzo trudno. No i pomyślałem sobie, że dzisiaj zrobię coś nowego, bo Adwent, no myślę, że powinniśmy przeżywać przede wszystkim duchowo, ale nie tylko. Może to jest taki czas, żeby zrobić to, o czym dawno się gdzieś tam marzyło, pobudzić jakieś pragnienia i coś fajnego zrealizować. I pomyślałem sobie dzisiaj, że pojadę na wyspę Wolin, więc wsiadłem w ten mój bolid na gaz i sobie jadę, więc Świnoujście, Międzyzdroje, Wolin, jakieś tam klify podobno są, więc jadę to zobaczyć i się bardzo z tego powodu cieszę. No i tak zachęcam do tego, żeby coś tam w tym adwencie nowego zrobić, nie tylko duchowo, chociaż to przede wszystkim, ale też to, co na zewnątrz, to, co tak po prostu po ludzku może od dawna za tobą chodzi.
Za 600 metrów.
I wszystkiego dobrego życzę.
Zjedź w
Do zobaczenia i dobrego adwentu. Pa!